Cześć kochani, porozmawiajmy sobie o nowych energiach, które się pojawiają. <laughs> I właśnie grad zaczął sypać. Wow, haha. Dobra, więc jest dosyć proste. Ewoluujemy cały czas, więc jakby wchodzimy w coraz bardziej zaawansowane sfery, można powiedzieć, świadomości. Wśród nas są tak zwani reprezentanci, czyli istoty, które reprezentują w ogóle gatunek, potencjał w samej własnej istocie. Więc można powiedzieć, że są wśród nas ludzie bardzo aktyw-, aktywni, bardzo wyjątkowi, tak pod kątem takim, że to że środowisko, jakby, które stworzyliśmy społecznie, no na pewno takich ludzi nie wytworzyło. Wytworzyli się sami. Czyli część z nas ma możliwość tworzenia samodzielnie środowiska po swojemu, tak? Czyli mają na przykład odpowiednią, większą refleksję na temat świata. I to, co nas łączy na tym stanie głębszej świadomości, to jest po prostu zastanawianie się i samodzielne odkrywanie to, kim naprawdę jesteśmy, jakie mamy możliwości, czym naprawdę jest ten świat. I można powiedzieć, że przez takie istoty przejawia się sama boskość, ta boska świadomość, która jakby ma, no jest, jest też symbolem samej świadomości ostatecznie, czyli doskonałości, która nie potrzebuje istnieć. I przez to możemy rozumieć, że tutaj są światy możliwe. Czyli jak już pojmujesz, że notabene to wszystko jest w, za-, w wymiarze możliwości, co na normy normalne, wiesz, no mózg staje normalnie, nie? Takiego normalnego zjadacza chleba, który generalnie oparł swoje funkcjonowanie na tym, co zobaczył, na tym, co, wiesz, jakby zrozumiał na zewnątrz siebie. I przez to do tego się dopasowuje, więc taki normalny zjadacz chleba e, po prostu kręci się wokół czegoś cały czas. Nie? Ktoś nad nim stoi, to co w szkole system przekona, czy przekona, przekonał, e, żeby człowiek się uczył, zakuwał, robił coś, to potem często wchodzi w automat, bezmyślnie się po prostu papuguje i potem konstrukcja w głowie się tworzy do tego, że taki człowiek zaczyna po prostu e, no, przyzwyczajać się i w takiej pewnym światopoglądzie utartym e, tworzyć. I to przeważnie takim ludziom nie pasuje. Dlatego są pełni goryczy, żalu, pretensji, narzekania. Dobrze jest to rozumieć, bo e, przez to możesz sobie to łatwiej uświadomić, te mechanizmy zniewalające i tak samo dzięki temu też e, mechanizmy uwalniające. E, I właśnie teraz jest to, że e, mamy właśnie e, te, tą zmianę świadomości taką coraz bardziej wi-, widoczną. Więc tak, z jednej strony pojawiły się wojny, które wzięły tych wszystkich walcz-, walczących, tak, jakby, wiesz, wcieliły. No i teraz też coraz bardziej jakby jest taka pewna dyskusja, czy pewna polaryzacja, w której możemy sobie zauważyć, że wojny w ogóle do niczego dobrego nie prowadzą. One to jest totalnie uwstecznienie, ale też z poziomu instrumental-, instrument-, instrumentalnego to po prostu kończy coś. Zobaczcie, że ludzie się tak wyuczyli przez te tysiące lat wojen, że już coś się kończy, to po prostu trzeba wojnę i wtedy się wszystko jakby skończy. Czyli zobaczcie, że w tym też jest pewien klucz zrozumienia głębszej świadomości. Że my Co znaczy my, nie? Co znaczy ja? E, to jest ta głębsza świadomość. Zauważcie, że możemy popatrzeć tutaj z perspektywy gatunkowej. No bo ja tutaj jakby jestem człowiekiem, tak? Ja jestem po przebudzeniu akurat duchowym, więc jakby dla mnie jest to jest dosyć, wiesz, fajna zabawa tak naprawdę z, w ogóle z życiem, bo nie, jakby nie biorę tego zbyt poważnie, bo doświadczyłem po prostu głębszej świadomości. Zdałem sobie sprawę, że każdy człowiek jest po prostu naczyniem na ducha i w zasadzie wszyscy podświadomie dążą czy pragną oświecenia, bo to jest stan, to jest tak jakby orgazm, cały czas być w orgazmie. Wiadomo, w pewnym momencie się przyzwyczaisz, bo to jest jakby organizm się do wszystkiego habituje, tak, przystosowuje. Więc jeżeli na przykład w moim, mój stan jest naturalnie orgazmiczny, więc ja, wiesz, się czuję przez to jakby zajebiście, tak, czuję prowadzenie i nauczyłem się po prostu przejawiać się z, z, z tej odpowiedniej energii, co po prostu no jest taką rozkoszą, co kiedyś, może być w pałacach, w, kró- w królestwie, może gdzieś tam się to udawało, jak, jak byli dobrzy władcy, dobrzy królowie. A teraz jakby mamy o wiele większy komfort często i też za o wiele mniej, tak? W sensie ewolucja, no postęp sprawił, że, że możemy sobie tworzyć bardzo fajne życie. I teraz jest ten moment, że jak ja już tego doświadczyłem bardziej, to mam tak, że mogę się tym dzielić. Jakby wiem też, jak to robić, tak? Wiem, że to nie tak jakby z byle kim, byle jak, bo to, to jest takie bez sensu i totalnie to nie o to chodzi. Tylko tu jest właśnie, klucz jest taki, że tym się możemy dzielić z istotami, które są już na odpowiednim poziomie, którzy mają pewną odpowiednią wrażliwość. To się charakteryzuje pięknem wewnętrznym i zewnętrznym. Człowiek, to jak wygląda na zewnątrz, jest odbiciem tego, co tam w nim, jakie procesy z nim zachodzą. Więc jakby nie oszukasz, tak, natury. I ona bardzo ma proste klucze. Wystarczy nauczyć się słuchać i widzieć. I dlatego e, to, to jest jakby zawsze początek. Jak się wsłuchujesz w siebie samego, tak, wchodzisz naturalnie w stan medytacji. Zaczynasz w ogóle, zaczyna ci się synchronizować umysł. Zaczynasz yy, po prostu coraz głębiej czuć. Czujesz tą błogość. Widzisz, już samo to, że ja o tym mówię, to jest medytacja. Dlatego ja o tym lubię nawet powtarzać się, bo sobie od razu medytuję i, a, i lepiej się czuję. To jest takie przypominanie. Bo teraz jakby w społeczeństwie jest pewien sposób, e, no są takie wzorce, które powodują, że człowiek jest nieświadomy. To są często tryby zamartwiania się, tworzenia problemów. Cały czas jest takie trwanie, jakby już zaraz miał być koniec. Nie? I to jest taka pewna tresura, pewna kontrola, pewna, pewna hodowla, którą sobie sami wytworzyliśmy w tych starszych trybach, egregorach, tak? Gdzie po prostu próbowaliśmy kontrolować jakby większe, większe połacie lasu, powiedzmy. I teraz e, przemiana polega na tym, Że tak naprawdę e, zmiana podejścia, bo w starym paradygmacie, zobacz, ludzie wyuczyli się gapić się na siebie jak na niewolników, stąd jest taka atomizacja, stąd jest takie znieczulenie do siebie, wzajemne wykorzystywanie, okłamywanie, manipulowanie i na tym notabene, uuu, ptaszek przeleciał, wszyscy, ale udało się, wszyscy e, tracą, tak, bo, bo wtedy jest takie rozwarstwienie społeczne, jak ktoś ma więcej, to się tym jakby nie dzieli, e, jest taki zadupizm, nie? I to jakby nikomu się nie uśmiecha. A z drugiej strony ludzie się próbują przez to przebić, ale się też za bardzo spinają i, i też to jakby no nie trafia za bardzo. I teraz chodzi o wytworzenie dyskursu świadomego, uh, który, a, no, który pozwala nam a, jakby, wiesz, no wytworzyć po prostu dyskurs, w którym jesteśmy sobą. Nie? Nie trzeba wcale przeklinać, nie wiem, jakoś latać po, po ścianie. Też taki typ show, showmaństwa, jaki teraz powiedzmy robię, bo troszeczkę można to za to odbierać. To jest okej, ale generalnie chodzi o po prostu bycie sobą w takim, wiesz, trybie mówienia od kuchni, to co rzeczywiście dziś czujemy, nie? Dotykać tego. Jakby ten dyskurs, zobacz, kiedy on jest świadomy, to możemy sobie po prostu przypominać i uświadamiać sobie pięknie, że po prostu my żyjemy po to, żeby się rozwijać, żeby się, wiesz, jakby wspierać, żeby się komunikować ze sobą, żeby się po prostu wyrażać świadomie, fajnie, odkrywać siebie w różnych miejscach, w różny sposób, jakby odnajdywać tą taką, wiesz, ten, tą esencję, ten, ten konsensus. No i w ten sposób mamy tą świadomość, która nas tutaj fajnie może wspierać, fajnie może nas inspirować. No i możemy przez to, na bazie tego, jakby tworzyć takie miejsca integracyjne, takie miejsca, gdzie możemy się poznawać, gdzie właśnie jest to doceniane. To jest właśnie cenne i ważne, że docenianie. Zobacz, że w tym takim, tym starym systemie zaś ludzie co doceniają? Walki, jakąś agresję ciągle, więc to jest, więc to się im podaje. Myślicie, że Putin chciał, żeby tą wojnę, pewnie został też przymuszony do tego, żeby to zrobić. Zresztą, że stary człowiek, on już ma takie wojenki za sobą, a zobacz, a dalej gdzieś tam w tym jest, bo to wszystko, co do czego propaganda może doprowadzić. Jak, jak ludzie właśnie cały czas chcą tego mięsa i tak dalej, a są, a chcą tego, nie chcą tego tak naprawdę, ale sami są w tym konflikcie, bo nauczyli się oszukiwać samych siebie, tak? Robić, zmuszać się do rzeczy, których nie lubią, robić, wiesz, być z ludźmi w związkach, zobacz, ile jest małżeństw takich, gdzie też ludzie siebie nie, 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 nie znoszą i no i to wszystko wytwarza pewien konflikt, wzmacnia negatywny stan, którego nikt nie chce. I teraz jak sobie uświadamiamy, czego my tak naprawdę chcemy, to możemy sobie wreszcie e, No powiedzieć to jasno, my pragniemy być sobą i teraz definiować swoje życie na bazie tego, co znaczy być sobą. Bo być sobą, to tutaj oczywiście są dobre zasady, ważne, żeby to dobrze też zdefiniować, bo, bo czasami ludziom coś odwala, nie? I myślą, że być sobą to jest coś, coś takiego, wiesz, jakiegoś dziwnego. Te, te dziwne rzeczy, to jest bardziej wtedy wchodzisz w tryb sprzątający, tak? Ale nawet w sprzątaniu jest też coś takiego, że my y, możemy kochać sprzątać. Możemy uwielbiać, przywracać czystość, porządek, tak? Więc to jest kwestia dobrego y, nazewnictwa, y, dobrego y, tutaj określenia, więc tam, gdzie jesteśmy sobą, tam przejawiamy się w zgodzie z sercem, dusza, serce, umysł, tak? Wow, jaka tęcza! O ja cię kręcę, ale super! Coś pięknego, jaka potężna tęcza. Ha! Ja! Ale gigant. Dobra, pokażę wam, nie? <laughs> Widzicie, nie powinno się, e, widzisz, tutaj bawić telefonem podczas jazdy. Dlatego, widzisz, zaparkowałem. Zobaczcie sobie na to. Nie wiem, jaki efekt, nie? Ale e, jest po prostu gitara. <laughs> Dobra, i lecimy. O. No, także kochani, e, to jest to właśnie dyskurs. Gdzie jesteśmy sobą, uu, możemy po prostu ściągać te maski, to wszystko. <laughs> O kurczę. I ten. I po prostu być w dobre, dobrej, w dobrej, dobrej takiej community, community, communitywie, nie, koniutywie, <laughs> nieważne, widzisz, to, to jakby nie ma za bardzo znaczenia. Znaczenie ma natomiast to, że możemy właśnie tym wspólnym językiem mówić. Wow, w ogóle widzę początek tęczy, ale akcja. <laughs> Się rzadko zdarza, ale raz miałem tak, że normalnie byłem kilka metrów od tęczy. Nie? Jak jechaliśmy, pamiętam, z ekipą na festiwal Kocham Cię. To żeśmy po prostu, aż się zawróciłem, nie? Ale już zawróciliśmy i chwilę później już nie było jej. Także to jest, to jest ten, to jest to szczęśliwe, szczęśliwe, szczęśliwe nagranie. <clears throat> No, więc mm, jesteśmy nowym pokoleniem, które teraz się coraz bardziej uświadamia. Zobaczcie, jak mamy fajne standardy, jak warto to doceniać, jak warto się przestawić na tryb doceniania siebie i tego, co robimy ogólnie. Uwalniać się od tej konstrukcji takiej nabytej narzekania, krytykowania, szukania dziury w całym, obwiniania się, osądzania i tak dalej, bo to wypacza i to prowadzi potem do konfliktów i do katalizacji tego, tak? Czyli wojen i najgorszych rzeczy. Dobrze jest tego wiedzieć, wiedzieć, mieć świadomość i pracować nad tym. Ja tak samo, widzisz, ja mam w sobie zajebistą męskość, też mam kobiecość, czyli wrażliwość, delikatność i, i dbam o to. To jest ten balans, w którym teraz właśnie współcześni mężczyźni wchodzą coraz bardziej i uświadamiają sobie, że pięknie jest doświadczać miłości, tak? To jest tego, wiesz, uświadamiania sobie poprzez wdzięczność. To jest takie odnajdywanie się w obecności, w tu i teraz. Nie wiem, jak z tą muzyką, nie? Bo potem się okaże, że nic nie było słychać, ale troszeczkę ściszę. Wiesz, od razu inaczej się jedzie, jak jest, wiesz, fajna nuta, przyspieszająca.
E, to jest właśnie to. No dobra, także nie przedłużając, e, zrobimy sobie reasumację. Reasumując, e, przemienia się wszystko. To nie jest tak, można powiedzieć, jedyną stałą jest, jest zmienna, więc wszystko cały czas jest dynamiczne. Chociaż umysł ma taką funkcję, że możemy mieć, wydawać nam się, że jest statyczne. Natomiast tak czy inaczej, to, co, co, co tworzysz, jakie masz przekonania, to to cię, to te przekonania cię tworzą. To, co widzisz w świecie, to to widzi ciebie w świecie. I dlatego e, tak istotna jest jakby świadomość e, i wybór bycia sobą, czyli e, cały czas działanie w zgodzie, w tej własnej równowadze, e, żeby się rozwijać. Zobaczyć wtedy można tak bardziej nawet od ogółu do szczegółu, co chcesz bardziej robić, czy chcesz inspirować, e, widzisz. I możesz przez to też uwolnić się z takiego naiwnego myślenia, bo my czasami mamy tak, na przykład wchodzimy w jakiś związek, nie, z kimś, zaraz, że na całe życie, że w ogóle nie wiadomo co, albo jakiś, jakiś prac czy coś. To jest na chwilę. Wiesz, zobacz, że wielu z nas tak naprawdę w ogóle nie chce się nic robić za bardzo, no bo jak nie ma środowiska odpowiedniego, ale to nie znaczy, żeby nic nie robić znowu. Czasami jest tak, że jest jakieś, jakieś takie zmęczenie, ale też czasami po prostu mamy ochotę się przygotować, przystosować do czegoś większego. Coś, co rzeczywiście może nas fajnie inspirować. I czymś takim mogą być, widzisz, wystąpienia publiczne, w ogóle rozwój, inspirowanie innych, ale robienie to naprawdę z sensem, nie? Bo jeżeli y, ty czujesz sens, głębszy sens, tak? Czyli coś, że to ma, to ma pomagać i to, to może być po prostu bardzo fajnie, jakby to powiedzieć, praktyczne, tak? Na przykład zobacz, centra integracyjne. No to jest coś, o czym na razie niewiele osób mówi. Ja jestem takim <laughs> na razie prekursorem i, i wiesz, i śmieję się troszeczkę z tego, bo to jest, dla mnie to jest po prostu powinien być standard w każdym mieście, że po prostu chcesz poznawać kogoś, ciekawych ludzi, takich, którzy ci po prostu odpowiadają, no to bach, idziesz do takiego centrum i tam są też podobne osoby, które też chcą właśnie spotykać fajnych ludzi, więc to też powoduje, że ludzie od razu bardziej chcą się spotykać, poznawać, dbają bardziej o siebie, tak? No bo wiesz, jak poznajesz kogoś, to wiadomo, że się bardziej będziesz zatroszczyć o siebie musiał i tak dalej. No i to też tworzy nowe sieci połączeń, nowe kontakty, więc to nam może uruchamiać w coś, mogą się z tego tworzyć nowe miłości, nowe przyjaźnie, nowe połączenia, nowe współprace, więc wszyscy notabene na tym zyskują. Więc to jest coś, co teraz jakby na, na, na bieżąco chciałbym to tym jakby zainspirować, zapalać, tak? Ciebie, twoje, twoje połączenie, bo na tym wszyscy zyskujemy. To jest pierwszy święty graal. I znowu widzę tęczę. <laughs> I widzę ten krzyż zasmarkany, ale, e, ale dobra, już odpuszczę. E, także, e, także kochani, e, jak to się mówi, <laughs> chciałem powiedzieć z Bogiem, ale tym wewnętrznym przede wszystkim. Jak ty wewnętrznie czujesz Boga, to to jest miłość, to jest właśnie to, że to ci nic nie mówi, nie szantażuje cię to niczym, niczym cię to nie straszy. Po prostu to jest ten wymiar, gdzie nie ma lęku, gdzie się możesz czuć bardzo dobrze, bezpiecznie ze sobą. I w tym właśnie stanie odnalezienia No, po prostu ten stan, który się pojawia, on cię uzdrawia. I tego wam życzę, tego uzdrawiającego stanu i jednocześnie inspiracji do tego, żeby być jeszcze bardziej sobą, żeby robić te decyzje czasami. To są, wiesz, to są czasami jakieś proste decyzje, nie wiem, napisanie do kogoś, zrobienia coś więcej, odezwania się, ale robienia tego ze swojej pełni. Czyli tak jakby bez oczekiwań, a jednocześnie, że możesz się jakby uświadomić w całym samym procesie na przykład podejmowania decyzji, tak? I zrobić to naprawdę fajnie, dobrze, mocno, um, udoskonalać to sobie, czyli robić to jakby dla siebie, dla swojego rozwoju, dla w ogóle stanu, dla